Siemanko, z tej strony Nali i ze mną jest Czoko.
Dzień dobry, ale chyba coś ci się pomyliło tak w ogóle.
To znaczy, nie pomyliło mi się. Dzisiaj robimy odwrotnie jak wczoraj. Wczoraj było Czoko i Nali i usuwaliśmy rzeczy, a dzisiaj będziemy robić to samo, tylko że odwrotnie, czyli rysować rzeczy.
A, dorysowujemy rzeczy, okej, w porządku.
No i słuchajcie, gra nazywa się Draw Story, mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, mam nadzieję, że subskrypcja również, a my tutaj musimy chyba dorysować kwiatki naszemu tutaj panowi, aby dał kwiatki swoje. Czekaj, trzeba narysować kwiatka ładnego. Pyp, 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 pyp. Nie można? Musi być kółko?
Wiesz co, to było okropne, ten kwiatek był naprawdę, naprawdę... No widzisz, brzydki był. Nie podobał jej się.
Widzisz, nie można się starać, nie można się starać, bo jak się starasz, to ci nie wychodzi. Proszę bardzo.
Ja nie wiem, czy to aż tak...
Trzeba przykładać najmniejszą siłę do zrobienia.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to tak działa, naprawdę.
<laughs>
Nie wydaje mi się. Zobacz, zdjęcie sobie zrobili. Gdzie są te kwiatki? Wyrzuciła do pobliskiego śmietnika.
A tak traktuje naszego biednego tutaj faceta, który się stara.
Biednego faceta, który się stara, przepraszam bardzo.
Co? No oczywiście.
Bez kwiatków przyszedł na randkę?
Kupił puste opakowanie do kwiatków, myślał, że zbierze po drodze, no. <laughs> Co my tu mamy do zrobienia?
Oho. I czekaj, coś tutaj jest chyba nie tak.
Mamy coś tu narysować?
Nie. A ja tutaj nie widzę nic, żeby nie pasowało.
Jakiś podpowiedź?
Nie, nie kupujemy podpowiedzi, mamy zbyt mało pieniędzy.
Noga!
A, noga?
Noga?
Ale poczekaj, czy to jest coś, co aż tak niesamowicie przestraszyło?
Noga!
O mój Boże, ta ławka nie ma nogi.
Znaczy, ja bym się przeraził bardzo mocno.
Tak?
Ja bym się przeraził bardzo mocno.
Tak bardzo to by było straszne?
Co my tu mamy?
Oho. Ej, czekaj, coś się wypadło.
Torebka?
Chyba tak, torebka. Ktoś ci zabrał torebkę?
Pyk, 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 pyk. Czy to jest jej torebka? Hej, chciałbym mieć taką moc, że rysuję sobie coś i to mi się pojawia.
Tak, ale
Chcielibyście mieć taką moc? W sensie, wiecie, potrzebujecie pieniędzy, więc rysujecie sobie pieniążek.
ja nie wiem.
Znaczy nie, no po co potrzebowalibyście pieniędzy, gdybyście mogli sobie narysować cokolwiek chcecie?
Przepraszam bardzo, jeżeli jest taka supermoc, to wy dostaniecie te pieniądze, ale ktoś na przykład komuś się zabierze.
To jest zaskomplikowane. To jest zaskomplikowane. Tak czy inaczej, słuchajcie, no idziemy dalej i... O matko, czemu oni tak panikują?
Ja nie wiem, ale tutaj chyba nie ma tego.
Drama Queens. Świeczka?
Tak, świeczki, światła nie ma.
Pyk.
Widzisz, ciemno im było. Oni oboje się po prostu boją ciemności. Jakiś potwór by tutaj wyskoczył na przykład.
Kwiatek?
Tak, kwiatek. Albo jeden, albo drugi. Ale...
Cyk.
No i co? Spróbuj kwiatka, spróbuj kwiatka.
Kółko?
Nie, raczej po prostu takiego...
<gasps> Większe kółko trzeba było zrobić.
Tak, większe kółko, dokładnie. I mamy cały bukiet kwiatów. I czekaj, co tutaj jest nie tak?
Chwila, słomka?
Tak, chyba słomki brakuje.
Pyk.
Musi być od tego.
Pyk. O!
A, no. Jejku, dlaczego im wszystko nie pasuje? Normalnie, wiesz co, ci ludzie są jacyś bez sensu.
Okulary.
Okulary?
W ogóle, gdzie oni są? Oni są w jakimś kinie, gdzie są takie jeszcze stare okulary, nie wiem.
Tak, dokładnie.
Czy w ogóle w kinach nadal pokazują filmy 3D?
Tak, pokazują.
Ale nie z takimi okularami, tylko z takimi...
Z takimi okularami, dokładnie.
Tak?
Tak.
Ostatnio przecież byliśmy i widzieliśmy, a tutaj potrzebuję kawy, proszę pani.
Okej. Kawusia, proszę bardzo. Abym się kawusi napił. Piłem już dzisiaj, ale bym się napił kawusi.
Wiesz co, dlaczego w ogóle ja jestem pewna, że tutaj ten chłopak próbuje na niej oszczędzić i sam sobie kupił kawę i czeka, aż jej jakoś się, nie wiem, pojawi z eteru, nie wiadomo skąd.
O. Wypili sobie kawę. Spojrzeli za okno i ktoś się ukradł stolik.
No tak czasami bywa, ja nie widzę, jak to się dzieje. O.
Pyk. Tada!
Ja nie wiem, oni są chyba najbardziej, po prostu najbardziej pechowi ludzie świata.
Gotowe. Tak. Słońce, chmurki.
Nie, nie, nie.
A, to jest cień i jest pokazane, jak ta chmurka ma wyglądać.
Tak.
Pl, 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 pl.
Proszę bardzo, no ale co? No i co teraz? No i co teraz? Jest zimno będzie wam, ta kobieta nie ma nawet tutaj żadnego swetra, żadnej bluzy, tak będzie chodziła w zachmurzony dzień?
No gdzie zimno, jak jest... No ale... Hej, wolisz, żeby było 40 stopni czy 25?
No dobra, ale to wyglądało, jakby było o wiele, wiele zimniej. Oho.
Kółko.
Proszę bardzo.
Gotowe.
Wiesz co, ten chłopak, on się na nic nie przygotował.
Co my tu możemy... Czekaj.
Jedzenie. Jedzenie, zrób, że taka może otwarta...
Talerz?
Ja bym wzięła klapę od tego.
Klapę?
O, widzisz?
<gasps> Klapę trzeba było zrobić. Okej, dobra, czyli...
Tak, no bo tutaj taki boks piknikowy, no to wiesz, taką klapę otwiera.
Hej, tak w ogóle się zastanawiam, czy cała ta gra polega tylko na nich? W sensie na ich...
Tak, o, hej, to jest wspaniała randka chłopaka, który się kompletnie nie przygotował. Tutaj będzie dokładnie ta. O, pomyślałeś.
Pyp.
Wiesz co? Wiesz co? On powinien mieć oczy dookoła głowy, on powinien myśleć za nią, za niego.
Czekaj, wielką gałkę, bo ją kocha, proszę bardzo.
O, dwie nawet.
Nawet trzy wyszły. Nawet trzy!
O, trzy!
Widzisz? Widzisz, patrz, jak rozkłada ręce.
Ojejku, no to już w ogóle.
No, no, who's the man? Who's the man? <laughs>
My musimy wszystko za niego robić. Trzeba chyba otwieracza do butelek, prawda?
Nie, może słomkę?
Może słomka albo otwieracz.
Szklankę?
Dlaczego ona płacze z tego powodu? Ja nie rozumiem.
Właściwie nie wiem, może...
Spróbuj zrobić słomkę.
Słomkę? Słomkę.
Słomkę jej trzeba!
Czy ona nie może normalnie wypić tego tak po prostu?
Słuchaj, może ma jakąś bardzo taką chorobę, którą ma, nie wiem, 1% populacji, że ona nie może pić, wiesz, normalnie, tylko musi ze słomki. Tak może być. Nigdy nie wiesz.
Okej. W ogóle to jest motylek, który ma skrzydło.
Motylek. Ktoś mu zjadł ten skrzydełko.
O, ładnie zrobimy, proszę bardzo.
O, jak ładnie. O, jaki zakochani jesteśmy.
Motylek, on jest, wiesz co, on jest taki wielki, że mógłby ich zjeść. Ja bym się trochę bał.
I czekaj, chyba kiełbasek im brakuje.
Kiełbaska, pyk. O, ogień.
Nie, ogień po prostu, chodziło o to.
No dobra.
Czekaj, szaszłyk. I ona nie ma szaszłyka?
Ple, ble, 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 ble. Nie?
To nie o to chodziło.
Taką wielką parówę trzeba zrobić?
Może O, no, o, proszę bardzo, są jacyś szczęśliwi razem.
Mamy wielką tutaj ten i...
Wiesz co, ale
O, zobacz, passport out.
ja bym chciała być zabierana na takie randki, że kurczę, oni już tutaj którą robią? 15. czynność.
No, w sumie tylko to jest 15. czynność, bo im nic nie wychodzi.
No ale hej, poszli tutaj na piknik, poszli do restauracji, dostała kwiaty, dostała lody. Wow!
No, wiesz co, może on po prostu chce zrobić jedną rzecz, która się uda od początku do końca.
Chłop się stara. Ja nie wiem, ale teraz zobacz, teraz gdzieś jadą w ogóle.
I mu nie wychodzi. Torbę?
Torbę chyba, trzeba jej walizkę narysować. Chyba...
Może plecak.
Plecak? Chyba nie jeszcze plecak.
Poczekaj, pyk. O, w ogóle to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby lecieć samolotem z takim plecakiem wielkim na plecy.
O! No cóż.
Lepiej walizkę, ale no cóż.
Kto jej zjadł ten bilet?
Oczywiście bilet urwany, wszystko zepsute, nieprzygotowani.
Ktoś jej go zjadł. Hej, no po prostu idziesz na lotnisko i nagle jakiś szop tutaj ci wyrywa połowę.
Tak się teraz zastanawiam, czy to nie byłoby lepiej, gdyby ten samolot jednak nie miał skrzydła, znaczy, że on by się wtedy rozbił i by na nich nie wleciał, a jak będzie miał skrzydło, to jakby...
Hej, nie, on ten nad ich głowami przeleci. Widzisz, jak wspaniale, widzisz, jak cudownie.
Zobacz, spokojnie, na chillku, na drodze lądowania samolotu, wiesz, odpoczywają sobie. Fajnie jest, patrz ten samolot.
Ja wciąż się zastanawiam, czy jej nie jest zimno. Naprawdę, bo mi by było mega zimno. Hotel, tak.
Hotel?
Albo chtel.
Może...
Może zostawmy chtel.
Hitel.
A, no. Hotel?
Hatel. Hutel.
Hotel?
<laughs> Hutel.
Hotel, dokładnie. Idziemy do hotelu. I znowu jest za gorąco, czyżby...
A nie, teraz musi być howdy, kowboju.
Co? Jesteś pewien? <gasps> Hej, nie domyśliłabym się. Myślałam, że chodziło o chmurkę. I teraz pada?
Znowu parasol?
Oni muszą być chyba w jakimś Londynie. Tam się tak często zmienia pogoda, że naprawdę.
Bardzo możliwe. Nie no, Nowy Jork.
O, nie, tak jest to w Nowym Jorku, przepraszam. O, i czekaj, co tu się dzieje?
Co my tu właśnie musimy zrobić?
Chyba... Bo czegoś jej brakuje, ona chce zrobić sobie zdjęcie.
Obiektyw! Obiektyw?
O, idealnie.
Obiektyw! Zobacz, jaka modelka, no.
No proszę bardzo. Oho. A wiesz co, chyba zwiało im daszek w tym.
Daszek? Na przystanku.
Tak, dokładnie, jakiś huragan był.
Tak się zastanawiam, skoro... Nie no dobra, jak są w Nowym Jorku, to mogą czekać na przystanku. Chciałem zapytać, skoro stać ich na wyjazd do USA, to dlaczego nie mają samochodu, tylko jeżdżą autobusami, ale to ma sens.
Wiesz co, oni teraz stateczkiem się gdzieś wybierają.
Plup, jakiś, nie wiem, tak się robi żagiel? O nie, tak się robi żagiel.
Gdzie oni tutaj płyną? Gdzie, jaki oni mają cel? O, i znowu tutaj są?
Chwila.
Jej brakuje tego. Płomienia. Płomienia brakuje rzeźbie.
Aha, a czemu ona tak dziwnie stoi? Jakby...
No może się przestraszyła, może myśli, że zaraz ktoś ją zaatakuje.
Plep, plep.
Musisz zrobić jej...
Plep, plep.
Dokładnie, bardzo ładnie. I co tutaj? A, po prostu się...
Nie wiem, ona jakby grała na niewidzialnych skrzypcach. Może robiła smutną muzyczkę.
Może tak jest. Poczekaj, a co tu się dzieje?
Właśnie
Kto jest za oknem?
bardziej się zastanawiam, czemu on ma kijek, a ta jakby mamy to połączyć jakoś?
Kto jest za oknem?
Mamy przedłużyć?
Kto jest... Weź coś z oknem zrób.
Poczekaj, może tutaj mu trzeba miotłę dorobić.
Okej.
Aha.
Tam był jakiś... Nie wiem, co to było.
I nic nie zareagujemy w ogóle na to?
Ale czy my nie zareagujemy, że oni bardzo męcząco dla pleców robią to? Czemu nie mają większego kijka, żeby to robić wyprostowanym?
Może takim pasuje. Hej, zobacz, patrz, gdzie on się patrzy. Patrz, gdzie on się patrzy. Bo to jest idealny tutaj dla niego. Ja nic nie chcę mówić. Możemy przejść do kolejnego poziomu. I znowu to samo. Hej, to chyba był obrazek albo jakaś fotografia.
Pyk. Możliwe. A...
O. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ech, wszystko trzeba za nich robić. Proszę bardzo.
Naprawdę. O, i co teraz? Nie, mniejsza.
Pyk.
O.
Gotowe.
Znów jakiś taki malutki jest ten odkurzacz.
Tutaj kwiaty?
To jest waza albo jakiś stolik. Stolik chyba, wiesz co?
Pyp. Pyp. Waza.
Czekaj, czy oni się już wprowadzili razem ze sobą?
Wiesz co, nie mam pojęcia, ale zobacz, tam już patrzę na zegarek, już takie...
O, już kiedy ona pójdzie.
Chociaż, czekaj, czy on tu...
Kabla brakuje.
A, pyp. Gotowe.
Ja nie wiem, tutaj oni... Hej, czy to się wszystko już dzieje w hotelu, czy to już jest w ich mieszkaniu razem?
Spray. Oni już mieszkają, oni już mieszkają, oni już sobie razem... A, którą robimy im godzinę?
Wskazówka. Pierwszą.
Czekaj, pierwsza... Pyk.
A, no ale prawie, prawie o to chodziło.
A. Wiesz co, my teraz możemy... Słuchaj, zróbmy sobie speedrun.
Okej.
Do 50 poziomu. Robimy jak najszybciej się tylko da.
Dobra.
Uwaga.
Skrzydło.
Skrzydło.
Jest, udało się.
Pyk. Zasłonka.
Zasłona.
Okej? Pyk.
Udało się.
Noga. Okej?
Gdzie jest słońce?
Słońce.
A, zrób takie słońce brzydkie z toki boki. Takie to przerażające.
O, tu jest słońce.
Ale nie takie brzydkie. O, co tu się dzieje? Czego jej brakuje?
Co tu się...
A, czekaj.
Coś... Jakąś deskę?
Może deskę jej brakuje? Ona coś chce, ona coś trzyma. Ręcznika może?
Ręcznik?
Nie?
Hej, chyba pierwszy raz musimy spróbować podpowiedzi.
No to dawaj, próbujemy.
Że spódniczkę? Na plaży?
Okej. No tak, czasami jak się wstydzisz...
Takie coś jest?
Tak, jak się wstydzisz swoich ud, to sobie coś takiego zakładasz.
I gra nam się zawiesiła. Moi drodzy,
Chyba coś poszło nie tak.
zawiesiła nam się gra.
Tak, i...
I gdy ją uruchomiłem jeszcze raz, mamy znowu pierwszy level, więc...
Czy ktoś grał w tę grę i miał podobne doświadczenia? Czy coś takiego się komuś zdarzyło?
Więc tyle ze speedrunowania, tyle z
Dokładnie, ale doszliśmy prawie do 50, Czoklet.
Prawie. Więc było blisko. Może to się już gra skończyła? Może tylko tyle poziomów było? Nie.
A nie, raczej chyba nie, po prostu nam się zawiesiła i się nie zapisał progres. No ale co?
Tak czy inaczej, moi drodzy, tu kończymy odcinek.
Dokładnie.
Myślałem, że będzie dłużej, ale niestety się nie da. Gra nam zrobiła małego psikusa, więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym.
Do kolejnego zobaczenia!
Cześć!